W sercu Karkonoszy, tam gdzie góry spotykają się z tradycją, zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie Smaki Karkonoszy. W dniach od 26 do 27 września w Podgórzynie czekają Was w piątek o godzinie 18. Plenerowe kino pod kocykiem, wzruszający film o psie, który jeździł koleją. W sobotę od godziny 12 regionalny kiermasz, pyszne jedzenie, dmuchańce i animacje dla dzieci, strefa bezpieczeństwa, konkursy z nagrodami, pokazy artystyczne i odsłonięcie wyjątkowego muralu. Koncert zespołu Niesamowita Sprawa oraz dyskoteka pod chmurką.
Drodzy mieszkańcy i turyści, zapraszamy Was na Smaki Karkonoszy, wyjątkową imprezę w ostatni weekend września. Przybywajcie, smakujcie, będzie pysznie.